Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, mam dla Was dzisiaj bardzo inny news. Przede wszystkim inny dlatego, że dotyczyć będzie Armored Warfare. News jest o tym, że macie szansę zdobyć naprawdę dużo złota, nie tylko do Armored Warfare. I to jest właśnie niesamowite w tej całej akcji, ponieważ grając w Armored Warfare będziecie mogli, i zaraz oczywiście przejdę do wszystkich szczegółów i Wam to wyjaśnię, ale grając w Armored Warfare będziecie mogli powiększyć swój stan konta albo w Armored Warfare, albo w World of Tanks. I teraz chodzi ogólnie o to, że firma odpowiedzialna za Armored Warfare proponuje nam, albo proponuje Wam, przede wszystkim graczom zainteresowanym dołączeniem do społeczności Armored Warfare, takie rozwiązanie. Jeśli zarejestrujecie się, i tutaj jest pierwsza ważna uwaga, możecie zarejestrować się ogólnie na stronie Armored Warfare, ale możecie też, i do tego szczerze zachęcam, bo wesprzecie tym rozwój kanału, zarejestrować się z mojego unikalnego linka. Jeśli to zrobicie i stworzycie sobie nowe konto w Armored Warfare, i tu jest bardzo ważna uwaga, w dniach od 3 do 14 lutego, czyli naprawdę czasu na rejestrację macie niewiele, bo tylko do niedzieli 14 lutego, do walentynek, to możecie wziąć udział w tej całej akcji. I polega ona na tym, że od 3 do 29 lutego, czyli do 14 się rejestrujecie, ale do 29 macie czas na tę akcję, musicie zdobyć szósty tier w Armored Warfare. Czyli po prostu musicie wyekspić czołg szóstego poziomu. Jeśli to zrobicie, jeśli Wam się uda to zrobić, to tym nowo odkrytym czołgiem szóstego tieru musicie koniecznie odbyć jedną bitwę. Może być to bitwa w trybie przeciwko przeciwnikom, może być bitwa w trybie PvE, czyli w trybie przeciwko otoczeniu, można tak powiedzieć. I w tym momencie macie, przed Wami stoją dwie bramki, każda wygrywa i w pierwszej bramce macie 2,5 tysiąca sztuk złota, aż 30 dni premium i czołg Type 59 w wersji Legend do Armored Warfare, bądź możecie wziąć 2,5 tysiąca golda do World of Tanks. Więc zobaczcie, odblokowujecie sobie w Armored Warfare, podkreślam, na nowym koncie, musicie mieć nowe konto. Na nowym koncie odblokowujecie sobie tier 6 i robicie nim jedną bitwę i możecie wybrać sobie albo 2,5 tysiąca golda, 30 dni premki i typa 59 w wersji Legend do Armored Warfare, albo 2,5 tysiąca golda, co przekłada się na przykład na miesiąc premki w World of Tanks. I tutaj Jeszcze raz powtórzę, ponieważ to jest bardzo ważne, rejestracja jest do 14 lutego. Możecie i zachęcam Was bardzo do tego, żebyście to robili z mojego unikalnego linku. A do 29 lutego macie czas na wyekspienie tego czołgu. Ja sobie teraz przejdę do Armored Warfare, żebyście zobaczyli, jak się gra w Armored Warfare pojazdem pierwszego poziomu, czyli M113. Ja szczerze mówiąc miałem bogatszy garaż w Armored Warfare, kiedy ta gra była we wczesnej fazie rozwoju, no ale niestety nadszedł reset konta, więc zachował mi się tylko nick, bo jestem w Armored Warfare, jestem MrOmenem. Jednak no niestety nie zachował się mój garaż i no mam tylko te dwa pojazdy podstawowe, ale niemniej można zobaczyć, jak to się gra i jak to mniej więcej wygląda. Jeśli ktoś Armored Warfare nie zna, to przypomnę, że ta gra jest troszkę inna niż WoT, ponieważ tutaj nie mamy podziału na kraje, tylko na tak zwanych dealerów. Po prostu konkretne jakby firmy nam dostarczają czołgi, co pozwala na mieszanie nacji czołgów przede wszystkim, a druga rzecz, czołgi są o wiele bardziej współczesne. Te niższego poziomu oczywiście są dawniejsze, ale te najnowsze 9-10 poziomu są praktycznie czołgami tymi, które można spotkać na przykład na różnych pokazach współczesnej broni pancernej. Także naprawdę, jeśli ktoś lubi klimaty bardziej współczesne niż drugowojenne i chwilę po II wojnie światowej, w Armored Warfare będzie właśnie miał okazję znaleźć różne maszyny, łącznie z tymi najbardziej współczesnymi, najbardziej zaawansowanymi. Także teraz sobie powoli przechodzimy do bitwy. Zobaczycie, jak się mniej więcej gra. Losowanie w sumie, no powiedzmy, mamy o jeden drugi tier mniej, także niestety słabo. Ale ja powiem szczerze, właśnie sobie specjalnie wziąłem M113, bo pamiętam, że lubiłem nią grać, ponieważ ona ma bardzo fajny taki trollowy karabinek. I teraz, jeśli, tak jak mówię, uda Wam się w ciągu tych no, jeszcze 2 tygodni więcej odblokować tier 6, będziecie mieli możliwość wybrania sobie nagrody w jednej z dwóch gier. Jeśli Wam się Armored Warfare spodoba i będziecie chcieli kontynuować przygodę z tą grą, to w ciągu dosłownie jednego dnia zostanie Wam na konto przesłany właśnie gold, czołg oraz dzień premium. A jeśli wybierzecie sobie nagrodę w World of Tanks, to w ciągu 14 dni kalendarzowych zostanie Wam to złoto przetransferowane. Jeszcze 6000 expa do M109, pisze zetor.pl. Dobra, i właśnie to mi się podoba w tym czołgu, że on jest taki mały, żwawy. Przede wszystkim właśnie w Armored Warfare fajne jest to, że czołgi naprawdę piekielnie szybko skupiają działa. Naprawdę jest to niesamowite, po prostu skupianie działka jest błyskawiczne. No te drugowojenne w World of Tanks są o wiele wolniejsze. No właśnie, tutaj ludzie piszą, że po golda. I powiem Wam szczerze, mam Taki przeciek od osoby, która chyba już to zrobiła. Jeśli byście byli tą akcją zainteresowani, to sposób na zrobienie tej misji jest dość prosty, ponieważ kupujecie sobie 3 dni premium w Armored Warfare i w ciągu 3 dni intensywnego grania podobno da się spokojnie wyekspić szósty tier. Także taki protip, można powiedzieć, taka wskazówka dla chętnych. O, zobaczcie teraz skupianie. Ups. No. Chodź tu. Ejejej. Krytyczne uszkodzenie gąsienic. Dostał. Te płotki niszczę po prostu jak dziki, a niestety nic nie robię. Także można sobie właśnie w takim w sumie prostym sposobem wyekspić ten wymagany przez misję czołg. Trochę. Dobra, wystrzelmy. A on tam już chyba. O shit. Oj, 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 się zawiesił na kamieniu. Oj, ty zbóju bez szkoły, no. Ła! Teraz mnie stamtąd biją. Dobra. No, niestety, ale czołg lekki. Tych HP-ków zostało mi raptem 10%. Ktoś mógł im pomóc, please? Tam coś jedzie. Wykryty. No ja wiem, że jestem wykryty, ale nic nie mogę zrobić. O, sprytnie zagrał. M41, no proszę, Bulldog. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze do drugiego czołgu, czyli wejdź do garażu. No, także jeśli byście byli chętni na zrobienie tej misji, to podobno przy takim, na przykład może w piątek wieczorem sobie można zacząć, kupić premkę 3 dni i pewnie w ciągu soboty, niedzieli dalibyście radę. Macie na to jeszcze sporo czasu, także myślę, że jest realna szansa, że każdy powinien wyekspić, a nagroda naprawdę fajna, ponieważ z tego co wiem i tak też słucham, czytam, orientuję się w komentarzach i ogólnie swoich widzach, to wbrew pozorom zakup miesiąca premki dla wielu osób jest no, wydatkiem, jeśli nie poza wszelkim zasięgiem, to na pewno jest to wydatkiem sporym. Także takie wymienienie na przykład czasu w jednej grze na możliwość pogrania sobie w drugą grę z kontem premium, no wydaje mi się, jest całkiem ciekawą propozycją, ofertą ze strony Armored Warfare.
Więc od Was tylko zależy, czy byście byli ewentualnie chętni na zapoznanie się z nową grą. Jeśli ktoś Armored Warfare nie zna, to razu mówię, że mechanika jest bardzo podobna. Strzela się prawie tak samo, czyli wiadomo, weak spoty są dolne płyty, jakieś wizjery, także nie ma co po prostu myśleć, że nagle jak mamy czołg bardziej współczesny, to wystarczy po prostu huknąć w wieżę i na pewno się przebijemy. Sterowanie jest bardzo podobne, prawie że identyczne. Shiftem się przybliża, prawym się blokuje cel, strzał, no minimapka też widzieliście bardzo podobna. No tak naprawdę interfejs w garażu może jest troszkę inny, ale na pewno grafika. Grafika jest o wiele ciekawsza. Wszystko to lata na CryEngine, czyli na silniku znanym chociażby z Far Cry'a, czy ojej, druga gra Far Cry i z Crysisa, o, przede wszystkim z Crysisa. Więc te wszystkie efekty, fizyka gry, fizyka obiektów są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. O, ta sama mapa. Pod tabem mamy oczywiście to samo. Kontrolem mamy wolną myszkę, można sobie zaznaczać minimapkę. No, także myślę, że nie ma co już Was przekonywać. Jeśli ktoś czuje się zachęcony, to pewnie spróbuje. Jeśli ktoś się nie czuje zachęcony, to moje dłuższe gadanie pewnie niewiele zmieni. Kwestia tylko, czy ktoś, nie wiem, ma czas, ma chęci.
Działonowy, szukaj celu. Kierowco, zjeżdżamy.
Oj. Prawym się blokuje kamerę. No mówię, standard. Naprawdę można sobie pod Z jest kółko z komendami. Tak jak mówię, no jeśli ktoś grał w World of Tanks, a nie grał w Armored Warfare, to jeśli chodzi o taki pierwszy kontakt, na pewno szok. O, artyleria. <laughs> T92. Nie, nie śmieję się oczywiście, to nie jest artyleria. Jeśli ktoś grał w World of Tanks, to na pewno odnajdzie się w interfejsie i sterowaniu i ogólnej mechanice Armored Warfare. Jedyne, co może go na początku dziwić, to właśnie różnice w strzelaniu, w szybkości czołgu, bo te czołgi naprawdę, naprawdę bardzo szybko jeżdżą. Czołgi lekkie potrafią być po prostu no takie bączki, no tylko wzium, wzium, poleciał, nawet nijak w niego przycelować. Inna sprawa też, że te czołgi, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo szybko skupiają te działa. Także no, to jest co innego. No nie może być to z kopia 1 do 1 względem WOTA, ale o, wykryty. O, uciekamy. Jakby ten gracz patrzył w moim kierunku chociaż trochę, to myślę, że mógłby spokojnie mnie namierzyć szybkim strzałem, bo naprawdę możliwości skupiania tutaj są bardzo duże.
Niestety działa nie opuszczam. Ok, to sobie... Tutaj coś jest. Jakiś tam na kampę ustawili.
Identyfikuj.
Ten samochód mi niestety przeszkadza nader skutecznie. To może za kamienia sobie trochę posnajpię. Nie, za kamienia też nie. Dostał. O, od razu chyba mocno mu sypnęło po modułach. Też fajne właśnie jest to, że się od razu pokazują. O, zobaczcie na te, o, właśnie o takie efekty. To naprawdę ciekawie wygląda. Ciekawe właśnie jest to, że mamy to od razu tak zwane orle oko, czyli widzimy te uszkodzenia. Kwadratowy ten bolid mój. Uszkodzenia modułów i załogi. Także to na pewno ułatwia ocenę sytuacji. Dobra, powinniśmy teraz dać radę im wskoczyć trochę na bok. To ja mu się wycofuję. Oni tam są za... No chyba w kogoś strzela. To powinienem móc mu pomóc. Okej. O, coś tutaj wyjeżdża. Gąsienice uszkodzone. Trafienie. Te karabinki, zobaczcie, jak po prostu jak koszą. Gościu praktycznie został na ogryzku HP. Już go wykończył. A, shit.
Identyfikuj.
Dobrze. Ten płotek po prostu mnie...
Trafili nas tego.
Dobra. O, a to... O, od boku. No, tego się nie spodziewałem. T-54, zobaczcie, T-54, który jest w WOcie 9 tierem, tu jest tierem drugim. Czyli to widać, pokazuje wyraźnie różnicę, jak różnią się epokami te czołgi, ponieważ tam jest to prawie topka, tutaj jest to prawie nic, taki zwykły tier, można powiedzieć rozbiegowy. M41, tutaj zobaczcie, jest na też drugim poziomie, teraz spotkanie. No, karabinki naprawdę robią robotę. Nie może go przebić. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Skończ go. No, trudno się przebija z karabinka. Zobaczcie, jak ładnie odbija wszystko. 9, 6 HP, no dobra. Ach, nice, dobrze. Także moi drodzy, dobra, to tyle. Podsumowując, do 29 lutego macie grę i misję. Do 14 lutego rejestrujecie się, zachęcam do rejestracji z mojego linka.
Jeśli zrobicie szósty tier i zagracie jedną bitwę, dostajecie 2500 golda w Wocie albo 2500 golda plus 30 dni premium plus typa 59 w wersji Legend w Armored Warfare. To tyle, podsumowuję. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak się podobało, to zarejestrujcie się, pograjcie, sprawdźcie się, zobaczcie, co potraficie w Armored Warfare. A tymczasem lecę do następnego. Cześć.